Że nigdy tego nie obejrzysz, bo jak do tej pory obejrzałaś tylko Bookshelf Tour. A miałam nadzieję, że mnie wesprzesz tutaj w moich poczynaniach YouTube'owych. Tak, zbliż się do niego, nawiąż z nim stosunki i dowiedz się więcej na jego temat, ale zachowaj ostrożność. Stosunki? No tak. Masz na myśli rozmowę, bliskie takie kontakty, niekoniecznie współżycie. Jerry uśmiecha się i chwyta teczkę. Muszę to zanieść na dół. Wiesz, co masz robić, Juliet. Nie musicie przecież być pokrewnymi duszami. Ta. Problem jest w twoich dolnych częściach ciała, że one myślą zupełnie inaczej. Ty jesteś trochę jak facet, nie? Myślisz nie tą główką, co trzeba, tylko ty nie masz główki. Jakie to smutne. Zostawiam to w twoich rękach. Z tymi słowami wychodzi. Nie wiesz, co masz sądzić o tym, że dostałaś zielone światło na romans z Sergiem. Myśl o tym przepełnia cię zarówno podnieceniem, jak i ostrożnością. Kiedy kilka godzin później wracasz do mieszkania, zaskakuje cię widok bukietu róż na progu. Aha. Tajemniczy wielbiciel, powiadacie. Podnosisz je zdziwiona. Jest liścik. Od Serge'a. Chcę, żebym spotkała się z nim dzisiaj w Central Parku. Jak słodko z jego strony. Okej. Myślałam, że milionera to na więcej stać niż tylko spacer po Central Parku. Nie żebym miała coś przeciwko spacerom, bo spacery są jak najlepsze. Ja uwielbiam osobiście, no ale to jest zupełnie inne środowisko. Przypominam, to są bogacze, a nie te takie, no wiadomo, tacy pospolici ludzie jak my. <clears throat> Sama myśl o jego spojrzeniu i o tym, jaki jest przystojny, zabiera ci dech. Coś cię do niego ciągnie. Jak magnes. Mam podziękować Serge'owi za kwiaty? Tak, wyślę mu tylko i dziękuję. Nie będę żadnych selfiaków wysyłała, bo nie stać mnie. <laughs> Powinnam mu chociaż podziękować za te piękne kwiaty. Chwytasz za komórkę i zaczynasz pisać SMS-a. Coś miłego, niezbyt zalotnego. Muszę trzymać go w niepewności. Mam wrażenie, że lubi dreszcz emocji związany z podrywaniem tak samo jak ja. I seks też. <sighs> Za co ja to nagrywam? Błagam, napiszcie mi w komentarzach, dlaczego ja nagrywam piękną detektyw. <clears throat> Wysyłasz wiadomość i znowu patrzysz na kwiaty. Są piękne. A teraz czas wybrać idealny strój na randkę w Central Parku. Chcę, żeby Serge'owi zaparło dech. No okej. Chociaż jeszcze się do tego nie przyznajesz, myśl o nim sprawia, że coś w tobie drży. No, wszyscy wiemy co. Naprawdę? Chcę mu się odwdzięczyć tym samym odpowiednio się strojąc. Tutaj mamy taki strój. Taki. I serio? Któryś z nich ma być odpowiedni? <clears throat> Może ten, bo jest... To sukienka, jakby nie patrzeć, bardziej elegancka. Te włosy mnie kuszą. <laughs> Mamy już te... Czy zostajemy przy różowych włosach? Nie wiem, te włoski mnie kuszą, bo są bardzo ładne. Te.
Czy warto marnować na tę babę tyle? Może przerzućmy się znowu na blond. Ona ma strasznie ręce umięśnione, to jest <clears throat> aż źle wygląda. Gdy zjawię się w tym stroju, Serge będzie jadł mi z ręki. Podnieci się, gdy tylko mnie zobaczy. Lepiej, żeby nie. Autentycznie, lepiej, żeby nie. Przybywasz do Central Parku. Miasto zaczyna powoli budzić się do życia z popołudniowego letargu. Odbicie pierwszych wieczornych świateł w lustrze wody tworzy marzycielską atmosferę. A mi się chce spać, przepraszam. Widzę go. Cholera, dlaczego się tak denerwuję? Jesteś detektywem, proszę się tutaj ogarnąć. Podchodzisz do Serge'a, czujesz się oszołomiona tym, jaki jest przystojny. Nina. Serge, jak miło. <laughs> Wyglądasz absolutnie niesamowicie. A ty dalej w tym swoim golfie? Autentycznie? Szczery podziw w jego oczach sprawia, że miękną ci kolana. Jakoś nie pamiętam tego momentu. Chyba mi się wydaje, że w tym, co kiedyś grałam, to zamiast spotkania z Serge'em miałam lekcję tańca z Davidem i bardzo nieprzyjemną sytuację z Tiną Corbell. Oh. Przepraszam, Tiną Corbell. Wiem, że mam za zadanie zbliżyć się do niego, ale muszę strzec mojego serca. Dziękuję. Zapierasz dech. Szczerze. U niego porównajcie sobie, jak wyglądają miny różnych postaci tutaj w Lovesicku podczas fioletowych tyły. Tły, nieważne. A jak on ma tylko takie... <gasps> No, śmieszną ma minę. Jeśli będę dalej wpatrywać się w jego oczy, to zaraz zrzucę ciuchy i oddam mu się tu i teraz w miejscu publicznym. Że tak powiem... Nie? Dobra, jesteś jeszcze gorsza niż Lucy. Z życia na bogato, jakby ktoś nie kojarzył. Właściwie to nie brzmi najgorzej, prawda? Brzmi fajnie. Pójdziemy na spacer? Pewnie. Znaczy krępująco dla mnie, ale dla naszej głównej bohaterki? Pff, co tam? Kto ogląda Piękny Detektyw Escort, wie, że tam wcielamy się w panią lekkich obyczajów. W sensie tą osobę do towarzystwa, Boże, jak to jest tam nazwane. I tak, sorry, ale muszę zobaczyć. Gdzieś auta ciągle ktoś jeździ, zapala, masakra. Nowy tydzień się rozpoczął i co? I ludzie już wariują. <clears throat> Chwytasz dłoń, którą do ciebie wyciąga, a ten gest wydaje ci się całkowicie naturalny. Jestem na randce i trzymam się z facetem za ręce. Nie pamiętam już, kiedy ostatni raz to robiłam. <clears throat> To? Dużo o tobie myślałem. No, miałeś kilka godzin. Naprawdę? Tak. A czy ty myślałaś o mnie? O mnie? Sorry, że mi tak kłys, ale... Nie mam ochoty tego czytać. Coś czuję, że Przepraszam z tym ziewaniem, masakra, ja chyba muszę się, nie wiem, nagram tą scenę do końca i znowu zrobię cięcie. Pójdę sobie, nie wiem, obejrzę jeden odcinek jakiejś fajnej serii. Czytaj Seven Days to Die, Guga i Tomek, sezon pierwszy. Ja jestem obecnie na odcinku dziś koło 30. Polecam, jak najbardziej polecam. Mnie za pierwszym razem nie wciągnęło, dopiero teraz, przez to, że jest Guga Green Naleśnik nagrywają sezon drugi, to obejrzałam cały chyba ze dwa razy i stwierdziłam, dobra, lecę oglądać pierwszy, bo nie wytrzymam. Tak, czy myślałaś o mnie? Już to chyba czytałam, nie wiem, nie jestem pewna, wiem tylko, że było na cięcie, którego się nie spodziewałam. W sumie dobrze, minęły jakieś 2 godziny, ja już psychicznie nie mogę, ja tylko włączyłam tą aplikację, już wiem, że nie mogę. <laughs> Serge jest taki bezpośredni, jak zawsze. Cóż, nie mogę zdradzać swoich tajemnic, prawda? To jest tajemnica. Okej, I don't care, I don't wanna know, I wanna... Ja chcę być tylko spokojna, chcę bez tego wszystkiego. Uśmiechasz się do niego uwodzicielsko. Nagle zauważasz znajomą postać stojącą kilka metrów dalej. Sam Kalman, no proszę. Kalman? Serio? Myślałaś, że nie zauważę, że mnie szpiegujesz? Sam próbuje wtopić się w tłum, ale nie zdaje sobie sprawy, że ją wypatrzyłaś. Więc nie zdradzaj mi wszystkich swoich tajemnic, tylko te, które dotyczą mnie. Mhm. A może ja nie chcę się w ogóle uzewnętrzniać przed tobą? Nie pomyślałeś? Serge przyciąga cię do siebie i patrzy cię sobie w oczy. Mam ochotę nagrać cię złapać oddech. Powiem tak. Jeżeli chodzi o pierś, dużo łatwiej jest przeżyć klatkę piersiową. Pierś, że ktoś wypina pierś, niż tak ścisłe określenie określonej części ciała kobiety. To są dwie różne rzeczy. To jest jak w angielskim, nie? Kilka godzin później nadal próbuję to skończyć. Ja się naprawdę zastanawiam, czy też Lovesicka nie powinnam zacząć nagrywać na dwie części. Autentycznie. To jest tak męczące momentami. Patrzysz na zachmurzony wyraz twarzy Sam. Lepiej, żeby była zachmurzona niż rozchmurzona. Udało mi się wkurzyć Kalman, a pocałunek był nieziemski. Bardzo się cieszę. Wow, mógłbym to robić całą noc. I nie tylko to. Jak to jest, że Rosjanin... Nie zakładam, żeby to były, chociaż w sumie mogą być obecne czasy, no ale czy oni tak perfekcyjnie znają angielski? No chociaż w sumie. <clears throat> Załóżmy, że ma 35 lat. Albo około 40, żeby się tego do majątku dorobić, nie? Może znać wyrywcze słowa po angielsku, niekoniecznie całe. I don't know. Nieważne. Gdy spacerujecie przez Central Park, bijesz się z myślami. Tylko wykonuję swoją pracę, więc czemu czuję się winna?
Nie, nie czuj się winna, chcę się tylko zabawić. I absolutnie nie jestem w żaden sposób zauroczona Davidem Corbellem, ponieważ byłam nim zauroczona w poprzedniej historii tylko dlatego, że nie miałam diaksów. W poprzednim sensie grałam jak poprzednio. Z braku diaksów musiałam wybrać Davida Corbella. Jak widać, jest on gorszą opcją. A w drugiej części, czyli Escort, dowiadujemy się, dlaczego jest gorszy, więc jeżeli ktoś koniecznie chce sobie to zaspoilerować, zapraszam tam. A jeżeli nie, no to musicie poczekać, aż skończę tą część i potem Escort. Możecie sobie zmaratonować, bo zapewne Escort wyjdzie szybciej niż ten, znając moje szczęście do ruletek. Dobra, a ja tylko wykonuję polecenie służbowe. Poza tym jest on celem, a to są tylko interesy. Seksowne i <laughs> podniecające interesy, nie po prostu. Już słyszę, że ktoś się tucze. Znaczy nie mówię o pile, tylko mówię o tym, że ktoś chodzi. I zaraz mi wejdzie do pokoju. No dobra. A nie, to ktoś chodzi po suficie, nieważne. Przez chwilę czujesz się jak zwykła dziewczyna. Spacerujesz po Central Parku, trzymasz się za ręce z chłopakiem i cieszysz super wyjątkową randką. A miało być krótkie spotkanie w parku. <clears throat> Wracasz do baru Rogera na próbny wieczór jako barmanka. O nie, zapomniałam, że podjęłam się pracy. Ostatnim razem ległam. Zobaczymy, jak mi tym razem pójdzie. Kiedy stajesz za barem, zjawia się Luke, rozglądasz się. Zamierzasz jak najszybciej dowiedzieć się, czego szukała tu Mandy. Sprawdźmy, co potrafisz, no. Uciekajmy, nie wracajmy chyba. Jak zwykle przestaję ci patrzeć w oczy i wpatruję się w twój dekolt. A ja mam jakiś dekolt? Widzę, że nadal podziwia moje kobiece wdzięki. A gap się. Poproszę o seks na plaży. To jest ten taki drink. Czekajcie, jak to było coś tam on the beach, z tego nie pamiętam początku. Muszę zaimponować Luke'owi. Seks na plaży przy żonce z... No i właśnie. Nie znam się na napojach alkoholowych. Ja się ograniczam tylko do piwa, do rumu, co znaczy rum wiadomo, z herbatką czy coś. I to piłam ostatnio na Sylwestra, więc mamy prawie 9 miesięcy temu. Więc nie jestem alkoholikiem, okej? I co jeszcze? Szampan jest taki szampan po prostu, taki no. Dobra, nie wiem. Wódka, szampan brzoskwiniowy sok. Tequila, szampan brzoskwiniowy sok. Może tequila? Luke marszczy się i podnosi rękę w proteście. Wiedziałam, że źle. Chcesz, żebym splajtował, podając takie drinki? Cholera, poważny błąd. Uff. Słucham? Napój, proszę. Czy nie wiesz, jak się robi tego drinka? Musieli to tłumaczyć na polski? Ach, oczywiście. Kto by pomyślał, że wyluzowany Luke tak poważnie potraktuje ten sprawdzian. Składniki. Muszą to pisać wszędzie? O co? Dobra, daję pierwsze. Może będzie... Jest. Widzę, że znasz się na rzeczy. Nie, nie znam się. Mrugasz do Luka flirciarsko. Mówiłam. Dla lepszego efektu poprawiasz bluzkę, odsłaniając więcej dekoltu. Aha. Przynajmniej znam jego słabości. Zgodnie z przewidywaniem jego wzrok kieruje się na twój odsłonięty dekolt. Rozbierz się od razu, zajmij się striptizem i najwięcej zarobisz. Wpatruje się jak zahipnotyzowany, ale mówi dalej. Okej, dam ci szansę. Masz pewne zalety, które mogą się przydać, ale nie w pracy barmanki, prawda? Założę się. Fantastycznie.
Twój pierwszy klient. Kto nim jest? Wskazuje w kierunku faceta, który właśnie usiadł przy barze. Odwracasz się do klienta i uśmiechasz słodko, dopóki nie dostrzegasz, kto to jest. O cholera. Klient patrzy na ciebie z niedowierzaniem. Patrzysz się na Johna Raymana, totalnie zbita z tropu. Kim był John Rayman, bo już nie pamiętam? Ze wszystkich barów w mieście musiał wejść akurat do mojego. Masz przeczucie, że dziś wieczorem jedno z was wyleci z baru Rogera. Nie pamiętam, kim był ten John Rayman i akurat w takim momencie musiałam wcześniej przerwać. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że już się to skończyło. Mogę teraz iść nagrywać co innego. Okej, w takim razie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobał. No i co, do następnego. Cześć, pa, pa!